Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś krótki update dotyczący serwisu Claim My Sol kropka org, o którym mówiłem Wam w poprzednim filmie. Jest to mój projekt, który działa w zdecentralizowanym środowisku na sieci Solana, który daje możliwość odzyskiwania fee, odzyskiwania Solany z tak zwanych zamykanych kont, zamykania kont S P L, które są częścią blockchainu sieci Solana i jest to zwyczajna procedura, którą możemy zainicjować w momencie, kiedy pozbywamy się jakichś tokenów, które kupiliśmy, a później sprzedajemy. zero przecinek zero zero dwa Solany, które są zamrożone w każdym tokenie, którego sprzedaliśmy w tak zwanym właśnie koncie, które jest tym kontem takim rezerwowym, może nie rezerwowym, ale kontem, w którym są przetrzymywane nasze Solany w ramach jakby takiego depozytu. Co się wydarzyło, jeżeli chodzi o Claim Sol kropka org? Zostałem oflagowany, jeżeli chodzi o wallet Phantom. No i w momencie, kiedy wchodzicie w tej chwili bezpośrednio na stronę Claim Sol kropka org, może pojawić się komunikat, w którym informują Was, że strona jest najprawdopodobniej skamem, że jest to strona, która <clears throat> jest typowo malware'ową stroną. Natomiast wynika to z faktu takiego, że jest to bardzo młoda domena i prewencyjnie wallet Phantom oflagował mnie jako potencjalnie niebezpieczną stronę. Co możecie zrobić w tej chwili, aby korzystać dalej z serwisu? Wystarczy u dołu ekranu kliknąć na Ignore this message. Przechodzicie bezpośrednio do Claim My Sol. No i w momencie, kiedy chcecie odebrać swoje Solany, to łączycie się bezpośrednio z walletem Phantom, może też i MetaMask, w zależności od tego, jaki używacie. No i pojawia Wam się request blocked, czyli blokada tej, tego requestu, tego żądania. Natomiast poniżej macie proceed anyway, unsafe i dajemy connect. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, projekt jest całkowicie bezpieczny, w stu procentach tylko i wyłącznie nawiązuje, wywołuje transakcję zamykania kont. Nie ma tutaj absolutnie żadnego niebezpieczeństwa utraty Waszych środków. Zresztą ja jako osoba oczywiście gwarantuję Wam to bezpieczeństwo. Co w tej chwili zrobiłem, jeżeli chodzi o procedurę odblokowania tej domeny? Mianowicie wysłałem pełny formularz bezpośrednio do Phantoma, w którym przekazałem pełną dokumentację kodu źródłowego, jeżeli chodzi o kod strony, jak również transakcję zamykania kont za pomocą tegoże dokładnie kodu. Tym samym czekam w tej chwili na odblokowanie tej domeny tak, aby w portfelu Phantom nie pojawiała się ona jako ta potencjalnie niebezpieczna. Tak jak mówię, jest to działanie prewencyjne, które dotyczy wielu nowych projektów, które się pojawiają. Mój błąd, że nie zgłosiłem tego na samym początku bezpośrednio po uruchomieniu domeny, już składając taki formularz do Phantoma. To są działania, tak jak mówię, prewencyjne, nie tylko Phantom, ale MetaMask czy inne Tokeny, przepraszam, wallety, które na co dzień używamy, mają również takie zabezpieczenia. Oczywiście ma to chronić właśnie przed różnego rodzaju skamami. Tak czy inaczej <clears throat> działam w tym zakresie, absolutnie nie odpuszczam. Tak jak mówiłem, jest to procedura, która musi zostać wprowadzona, no i przez którą muszę przejść. W tej chwili musiałem wyłączyć również system referencyjny, który może być też tym takim e, źródłem problemów, jeżeli chodzi o ich ewentualne doczepianie się szczegółów, dlatego wyłączyłem ten system referencyjny. Na tą chwilę będziecie musieli poczekać, jeżeli ktoś korzysta z tego systemu referencyjnego i zostanie on uruchomiony w momencie, kiedy sama domena zostanie już wprowadzona na nowo. Dodatkowo z takich informacji wprowadziłem <clears throat> społeczność na CoinMarketCap, czyli profil bezpośrednio Claim, Your, Claim My Sol, gdzie możecie na bieżąco również być z tymi aktualizacjami, które na bieżąco zwyczajnie są podawane. Dodatkowa informacja, jesteśmy zlistowani już na serwisie DappRadar, który prześwietlił mój serwis. Nie widział w tym żadnych problemów, tak jak tutaj widzicie, jeżeli chodzi o Phantoma, było to prewencyjne działanie. Tutaj oczywiście DappRadar jest tym miejscem, gdzie pojawiają się różnego rodzaju protokoły, różnego rodzaju dAppy, między innymi właśnie na sieci Solana, które <clears throat> dają przede wszystkim większą ekspozycję dla danych projektów. Można boostować również taką ekspozycję tak, aby ten projekt, mój projekt był gdzieś tam wyświetlany mocniej. Takie działania oczywiście, o których mówiłem we wcześniejszym filmie, będą prowadzone. Jeżeli chodzi o marketing, w tej chwili czekam na odblokowanie tej domeny. Tak jak mówimy, mówiłem, możecie bezpośrednio, bez problemu korzystać z serwisu, natomiast w tej chwili do momentu, kiedy nie zostanie odblokowana ta domena przez portfel Phantom, mamy jedynie tą nakładkę w postaci informacji na temat potencjalnego ryzyka. Oczywiście, jeżeli chcecie korzystać z serwisu Claim My Sol, musicie zignorować tą informację, przechodzicie bezpośrednio do Claim My Sol i możecie zamykać wasze konta. Pamiętajcie, że konta zamykamy tak naprawdę długo, jak długo będziemy handlować. Jeżeli już zamknęliście wasze konta poprzez Claim My Sol, a generujecie kolejne transakcje swap, czyli kupujecie, sprzedajecie tokeny, to za każdym razem przy kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu tokenach możecie sobie śmiało zamykać te konta i odbierać waszą Solanę. Tak więc takie krótkie taka krótka informacja, update dotycząca serwisu Claim My Sol i obecnej sytuacji. Tak więc trzymajcie kciuki, będziemy działać, absolutnie <clears throat> nie poddaję się, jest to procedura, przez którą muszę przejść. Mam nadzieję, że zostanie ona jakby zrealizowana jak najszybciej, tak aby serwis działał w pełni. Tak więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się do następnego, cześć.